Annyeong guys. Annyeong, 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 annyeong. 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 Cześć, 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 cześć. Pewnie się zastanawiacie, hej, o co chodzi? Jakie gordonki? Więc dzisiejszy film jest sponsorowany przez jednego z Was, przez jedną z Was, przez Malwinę. Ojej, nie, nie zamazałam nazwiska, więc przez Malwinę. <laughs> I Malwina nie napisała tutaj na tej karteczce, czego by chciała, ale wysłała do mnie dość długą wiadomość na Patronite odnośnie tego, co chciałaby tutaj zobaczyć i zaraz do tego przejdziemy, ale najpierw pokażę Wam książkę. Książkę, książkę, która była w tej przesyłce. Jest to cegła. Jest to bardzo, bardzo, bardzo duża cegła. Jest to szósta część mm, Szklanego Tronu. Nazywa się Wieża Świtu, autorstwa e, Sarah J. Maas. E, na pytanie, czy zaczęłam już tę serię? Nie, ale mam już calutką. To, to był tom, którego mi brakowało, tom szósty. I on ma, słuchajcie, osiemset pięćdziesiąt stron. Tak, już mam wszystkie, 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 wszystkie. I w filmach, w których widać gdzieś w tle moją choinkę, ona stoi właśnie na tych tomach, na ostatnich tomach Szklanego Tronu. Więc bardzo dziękuję Malwinie za tę przesyłkę. Ona, <laughs> ona do mnie dotarła już chyba, nie jestem pewna, czy to był wrzesień, czy to jeszcze był wrzesień. Możliwe, że tak. Bo ja pierwszy raz o tym pomyśle wspominałam na live'ie z okazji rozpoczęcia roku szkolnego pierwszego września. I Malwina od razu sobie zaklepała miejsce. Zapytała, czy może. I zaklepała sobie miejsce w Cierkomasie. I jednocześnie tym filmem też kończę nasze filmy sponsorowane przez Was. Bardzo dziękuję każdemu, kto wziął udział w tym. I powiem Wam, że te, ta ilość Waszych zgłoszeń była dla mnie w sam raz, była wystarczająca, bo ilość pomysłów ode mnie wydaje mi się, że była Jakby każdy był chyba zadowolony. I wy, i ja, <laughs> że mogłam stworzyć tyle, ile chciałam i jednocześnie zawrzeć też wasze pomysły. A co do dzisiejszego filmu, bo już ten wstęp jest strasznie długi. Um, ja miałam prowadzić zajęcia umuzykalniające metodą e, pana Gordona od października w jednym, e, w jednej z placówek, w których pracuję, ale tak się złożyło, że nie zebrało się wystarczająco dużo chętnych. E, zgłosiło się do mnie chyba trzy osoby, a dla trzech osób jakby to jest trochę za mała grupa jeszcze. E, I będę znowu, mm, myślę, wychodzić z propozycją na początku nowego semestru, bo po prostu zasięgi tej placówki są dość małe, to jest też mała miejscowość, więc musimy posłać to na grupy jakieś takie bardziej powiatowe niż tylko gminne. I um, w związku z tym ja jeszcze żadnych zajęć gordonek nie prowadziłam. E, przeczytałam trochę książek, żeby się przygotować, żeby mieć jakąś teorię. E, natomiast na święta kupuję sobie kurs z Instytutu Gordonowskiego, którego jeszcze nie zrobiłam. Dlatego e, nasze dzisiejsze, nasz dzisiejszy film nie będzie jako tako prawdziwymi gordonkami. Mam nadzieję, że Malwina mi to wybaczy. E, będą to właśnie bardziej zajęcia umuzykalniające dla małych dzieci. Ja co prawda od stycznia już zaczynam prowadzić zajęcia muzyczno-rytmiczne, ale dla dzieci od trzech do czterech lat. E, więc jakby ja też na co dzień pracuję z dziećmi od czterech lat. E, pracowałam w żłobkach i przedszkolach, gdzie prowadziłam rytmikę dla dzieci od trzech lat, więc to jest ten zakres, w którym powiedzmy się specjalizuję i techniki Dalcroze'a czy Orffa są mi znane. Gordona jeszcze będę się dokształcać, dlatego dzisiaj będzie taki troszkę miks. Krótki, może nie aż tak profesjonalny, ale miks. I nie wiem, co z tego wyjdzie, <laughs> bo prowadzenie zajęć dla dzieci w formie A S M R będzie na pewno wyzwaniem, ale spróbuję. E, więc tak, dzisiaj będzie taki miszmasz różnych technik, trochę śpiewania, bardziej słuchania, e, no roleplay. Może nie aż tak humorystyczny jak zwykle, wciąż w moim stylu. Więc jeżeli macie ochotę uczestniczyć w zajęciach dla dzieci, to zapraszam. Jeżeli nie, miło mi było Was tutaj gościć aż do tego momentu i widzimy się w następnym. Okej, zaczynajmy. Witam Was wszystkich tutaj, usiądźcie sobie wygodnie. Tak, tak, tak. Tutaj na matach, na matach, na matach. Okej, czy mogę prosić mamy o podanie imion dzieci? Mhm.
Świetnie, więc na początku zajęć będziemy się witać. Kto jest w stanie, może śpiewać razem ze mną. Kto jeszcze nie do końca, może nucić albo po prostu słuchać. Świetnie, więc zaczniemy od Ciebie, Kubusiu. Witam Cię, Kubusiu, jak się masz? Miło Cię jest widzieć dziś wśród nas. Witam Cię, Maciusiu, jak się masz? Miło Cię jest widzieć dziś wśród nas. Usiądźcie wygodnie, nadszedł czas, by bawić się ruchem i słuchać. Witam Cię, Jaśminko, jak się masz? Miło Cię jest widzieć dziś wśród nas. Witam Cię, Dawidzie, jak się masz? Miło jest Cię widzieć dziś wśród nas. Usiądźcie wygodnie, nadszedł czas, by bawić się ruchem i słuchać. Witam Cię, Aniu, jak się masz? Miło Cię jest widzieć dziś wśród nas. Witam Cię, Kacperku, jak się masz? Miło Cię jest widzieć dziś wśród nas. Usiądźcie wygodnie, nadszedł czas, by bawić się ruchem i słuchać. Nadchodzi czas świąt, dlatego dzisiejsze zajęcia oprzemy sobie na pastorałce. Wydaje mi się, że nie jest to kolenda, tylko pastorałka. Chociaż właściwie jeszcze nie wiadomo, co będziemy tak naprawdę śpiewać, bo wybór piosenki należy do Was, do Was, do Was, do Was. Czy ktoś z bobasów ma ochotę rzucić taką kosteczką i wylosować dla nas kolendę? Mamy dwie kosteczki. Jedna z nich wylosuje nam metrum, metrum, metrum piosenki świątecznej. Mamy, hmm, zagwozdkę będzie to dość ciężkie, bo mamy tutaj jeden, mamy dwa, trzy, cztery, Pięć i sześć, sześć, sześć kropek, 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 kropek. I o ile znalezienie piosenki świątecznej na cztery, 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 zakładam, że cztery czwarte będzie dość proste, dość proste. Tak, znalezienie kolendy na pięć będzie już dość dużym wyzwaniem i nie wiem, czy nie będziemy musieli sami takowej stworzyć. Ehm, tutaj z szósteczką możemy sobie sięgnąć po powiedzmy sześć ósmych, więc będzie troszkę oszukiwania, ale wciąż damy radę, więc kto jest chętny? A druga, <laughs> druga, już Wam mówię, druga kosteczka, e, możemy rzucić dwoma naraz. Czy ktoś jest w stanie? Okej, podzielimy się, jasne. Kto by miał ochotę? Nie ma sprawy, tak? Dobrze, to Ty rzucisz tą kosteczką, tutaj Kacperek rzuci tą kosteczką i jedna kosteczka, tak jak już mówiłam, wybiera dla nas piosenkę. Gdzieś tam z głębin e, głowy <laughs> będę musiała wybrać piosenkę, która zawiera się w takim metrum. Natomiast druga, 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 druga kosteczka powie nam, na ile będziemy klaskać. Tak? Więc tutaj mamy metrum, a tutaj będziemy klaskać. Ile, ile, ile uderzeń ma się nam zmieścić w tym takcie, który wylosujemy. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi, ale najpierw, najpierw, najpierw wylosujmy. Więc proszę, ty rzuć nam tutaj. O, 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 spokojnie. Och, dobrze, mamy trzy. Trzy. A ty proszę, Jaśminko, rzuć nam. Oj, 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 delikatnie. Mhm. Dobrze, to jest to. Ok, więc mamy dwa. Wylosowaliśmy piosenkę na trzy, a stukać, klaskać, uderzać będziemy dwukrotnie. Z pastorałek, które przychodzą mi na myśl, przychodzą na myśl, przychodzą na myśl, przychodzą na myśl na trzy jest dnia jednego o północy, bo grałam niedawno, ale będę musiała sobie sprawdzić tekst. E, I teraz w tym takcie na trzy czwarte będziemy musieli dwukrotnie uderzać, nic się nie martwcie, ja będę to robić z wami, a raczej wy będziecie to robić ze mną. Więc nasze metrum, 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 tutaj będę potrzebować moich kolan, jest na trzy, tak? A nasze stukanie Dobrze, łapiemy? To jest nasze stukanie. Ok. Świetnie, to ja sobie usiądę w ten sposób. Tutaj sobie otworzę tekst w mojej książeczce z najróżniejszymi. Już szukamy t, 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 t. Dnia, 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 jednego jednego. O północy. O. Świetnie. Położę to tutaj przed sobą. Bardzo proszę nie zabierać mi książeczki, bo się zatniemy. <laughs> Okej. I tak istnieje prawdopodobieństwo, że gdzieś zgubię tekst, ale jak coś, to mnie łapcie. Dobra? Świetnie. Aha. Super. Dobrze. Kubusiu? Wszystko ok? Ekstra. Dnia jednego o północy, gdym zasnął w wielkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Sam się czem prędzej zebrałem i na drugich zawołałem, na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali czem prędzej mówić pacierza. Na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali czem prędzej mówić pacierza. Nie zaraz się podźwignęli, bo byli twardo zasnęli, alem ich po trochu wziął za czuprynę, by wstali czym prędzej witać dziecinę. Alem ich po trochu wziął za czuprynę, by wstali czym prędzej witać dziecinę. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Bardzo dobrze Wam poszło, poszło Wam znacznie, znacznie lepiej niż mi. Ale z jakiegoś powodu w naszej sali nie mamy żadnego instrumentu, więc mój głos opada, widząc Was, żeby dorównać poziomowi, wiecie, niżej, niżej, niżej. Jesteście takimi małymi, kochanymi szkrabami, ale nie wstawajcie, bo teraz będę, <laughs> teraz będę śpiewać za wysoko. Zostańcie dalej tutaj. A, okej, macie ochotę się poruszać, nie ma problemu, jak najbardziej. Możemy się kołysać, możemy się ruszać, tylko proszę mamy, żeby nie ruszały bobasami. Tak, sami się ruszamy, mamy nie pomagają. Świetnie. No to słuchajcie, jak macie ochotę się troszkę poruszać, to ja tutaj przygotowałam dla Was opowieść o bałwanku. Jest to opowieść pana Marcina, Marcina, Marcina Lemiszewskiego ze zbioru Rytmika dla dzieci, oparta na metodzie Karla Orffa. Okay? Tutaj mamy opowieść o bałwanku. Oczywiście musimy tutaj powiedzieć, że pana Marcina, nie moja, pana Marcina, Marcina, Marcina. I będziemy potrzebować, słuchajcie, trójkąta. Kto ma ochotę na trójkąt? Kto będzie trzymać trójkąt? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, nie, pięć instrumentów, ale nie szkodzi. Eee, grzechotki damy dwóm. Kto chce grzechotki? Dobrze, to proszę bardzo. Grzechotki tu, grzechotka tu. Dobrze. Kto ma ochotę na drewniane, drewniane, drewniane um, kosteczki? Ty? Dobrze, no to proszę, drewniane kosteczki. Mamy dzwoneczki, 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 dzwoń, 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 dzwoń. Okej. Tylko jeszcze nie dzwońcie. I mamy talerz wiszący i trójkąt. Trójkąt tu, dobrze. A talerz? Świetnie. Okej. No to mamy wszystko. I teraz słuchajcie. Każdy wie, jaki ma instrument, mama pomoże w razie czego. Tak? Okej. Więc kiedy usłyszycie w tekście, że pada śnieg, pada śnieg, to bardzo bym chciała, żeby zagrał trójkąt wtedy. Ok? Czy trójkąt będzie pamiętać? No, pada śnieg. Dobrze. Kiedy będziemy słyszeć, że w tekście wieje wiatr, wiaterek, tak, dokładnie, to wtedy bardzo bym chciała, żeby zagrał nam talerz. Mhm. Tak, wiem, nie przypomina takiego, w którym jecie zupkę, ale to też jest talerz, tak? To i to nazywa się talerz, to trochę tak jak z zamkami.
Ehm, dzwoneczki, jak będziemy słyszeć, że leci wróbelek. Tak, wróbelek jest taki cichutki, więc dzwoneczki też cichutko, nie za głośno. Okej, dobrze. Nasze drewniane kosteczki, tak? Jak będziemy słyszeć, że w tekście pojawia się zając szarak. Zając, króliczek, mm, mój ulubiony. Okej, dobrze, więc zając szarak i zostają nam grzechotki na zziębnięte myszki. Mhm, dobrze. Kiedy wszystkie zwierzątka będą sobie wesoło razem gaworzyć pod parasolem, to wszystkie instrumenty muszą się odezwać, dobrze? Czy pamiętamy? Każdy pamięta swój? Okej, dobrze, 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 dobrze. Także ja zaczynam naszą opowieść, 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 opowieść. Pewnego zimowego dnia tata z dziećmi ulepili pięknego bałwana. Miał on oczy, uśmiech z węgielków, stary garnek na głowie i marchewkowy nos. Najbardziej wyjątkowe było to, że w ręku trzymał rozłożony parasol. Padał śnieg. Dobrze. I wiał silny wiatr. Tego mroźnego i śnieżnego dnia przyleciał i usiadł na miotle bałwanka mały wróbel. Ach, tak bardzo pada śnieg. Czy mógłbym się schronić pod twoim parasolem, bałwanku? Spytał ptaszek. Ależ oczywiście, odpowiedział bałwan. Chwilę później zatrzymał się przy nim zając szarak. Bałwanku, czy mogę przy tobie stanąć i ochronić się przed padającym śniegiem? Spytał. Oczywiście, przytaknął bałwanek. Zaraz po nim do bałwanka przybiegły cztery zziębnięte polne myszki. Zziębnięte myszki. Okay. A my też możemy stanąć pod twoim parasolem? Chodźcie do mnie. Dla wszystkich starczy miejsca, odpowiedział uśmiechnięty bałwanek. Zwierzątka pod parasolem były bezpieczne i zadowolone. Wesoło sobie gwarzyły, gdy mocno padał śnieg. Po godzinie śnieg przestał padać i wszystkie zwierzątka wróciły do swoich domów, a bałwanek stał się ich prawdziwym przyjacielem. I co tam? Zmęczyliście się troszkę? Okej. W takim razie mam dla Was piosenkę na koniec. Taką, co znacie. Jest to piosenka o starym niedźwiedziu. I mam tutaj kolorowe, kolorowe, kolorowe Chusty, którymi będę po kolei przykrywać każdego z Was. I kto zostanie przykryty, już idzie spać. Dobrze? Siewki, siewki. Ok. W takim razie zacznijmy, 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 zacznijmy. Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy.
Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. Pierwsza godzina niedźwiedź śpi. Druga godzina niedźwiedź chrapie. Trzecia godzina.